Cześć, witajcie na kanale.
Kaloszki na fjordzie.
No i dzisiaj przychodzimy z zakupami. Hmm, dawno nie było zakupów.
Tak.
Ostatnio były w Trondheim i to są nasze resztki właśnie z Trondheim. W jednym z vlogów z Trondheim, konkretnie z tego pierwszego, e, znajdziecie też tam jakieś małe zakupy z H and M-u, tam były.
Mhm.
I chyba tylko z H and M-u.
I Kubusa.
I z Kubusa, tak? A co kupowałyśmy w Kubusie?
Spodnie.
Spodnie, tak. I tam były dżinsy. Wszystkie zakupy, które mamy, pochodzą z działu dla dorosłych, więc spokojnie znajdziecie je w dziale dla dorosłych. Ostatnio ja nie czuję się dobrze w nagrywaniu haulów zakupowych, dlatego jest ich mniej. Też chyba mniej rzeczy kupujemy, bo już nie mamy takich odpałów, że wchodzimy na H M i zamawiamy za trzy tysiące koron z jakichś promek i później odsyłamy, co nam się nie podoba. Ostatnio mamy tak bardziej zakupy za potrzebą. Julka jeszcze ma taki trochę małpi rozum w sklepach, a ja po ostatnim sprzątaniu y, szafy u siebie jestem z siebie dumna. W zasadzie u Ciebie też nie było wcale tak drogo i nie było wcale takich rzeczy, które są zbędne.
Tak.
Trochę się pilnowałyśmy tym razem na zakupach, a i tak wyszło całkiem sporo rzeczy, bo w H M-ie kupowałaś też spodnie, w Kubusie spodnie.
Mhm.
No ale to było też za potrzebą, bo wszystkie dżinsy mojej córki mają dziury i nie może założyć pod e, nie rajstopy, rajtuzy, czy właśnie takie ulbuksy, jak my to nazywamy w Polsce typowo, kalesony. Jak jest zimno, Julia zakłada pod dżinsy, więc potrzebowała dżinsów bez dziur i to udało się kupić. Dżinsy możecie zobaczyć w poprzednim vlogu z Trondheim, gdzieś tam Wam wyświetli się karta. No i są to trochę takie dżinsy w innym stylu, bym powiedziała, takie bardziej rozszerzone nogawki. U mnie obyło się bez spodni i w poprzednim tym vlogu pokazywałam Wam piękny sweter z H and M-u w cenie regularnej za chyba trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć koron. On jest przepiękny. I kupiłam sobie jeszcze dwie koszule takie właśnie też w H and M-ie w kratkę, to jest właśnie jedna z nich. Nie będę Wam tutaj zawracać głowy starymi zakupami, przejdziemy do zakupów, których nie było we vlogu, które kupiłyśmy troszeczkę później. Więc co, zaczynamy. Mamy zakupy z New Yorkera. Ty kupowałaś kurtkę w Only.
Mhm.
I ja kupowałam um, skórę, skórę, ramoneskę, oczywiście nienaturalnej, z nienaturalnej skóry.
Ramones.
Jak ten butik się nazywa?
Beyond.
Beyond. Beyond?
Beyond.
Beyond. Tak się nazywa ten butik. Więc tutaj sobie kupiłam ramoneskę. I nie mamy praktycznie, ja nie mam rzeczy z promocji. Ty też tak te za potrzebą też nie masz jakiejś promocji, nie?
No tak, tak.
Dobra, to bez zbędnego gadania. Oczywiście wszystkie ceny wyświetlą Wam się przy produktach, a na samym końcu zobaczycie przebitki, jak my wyglądamy w tych rzeczach. Może zacznijmy od New Yorkera i może zacznijmy od Twojego New Yorkera. W ogóle ja myślę, że ten vlog będzie, ten film, ten haul należy do Julii raczej, bo ona ma tam więcej rzeczy niż ja mam. Więc może Ty zacznij, bo skoro masz tyle rzeczy, no to Może zaczynaj od swojej szaty z New Yorkera.
Dobra. Jest tu bluzka zwykła. Takie ma prążki. Zwykła biała. W sensie.
Mm, prążkowana bluzeczka biała. Już miałaś wcześniej taką, ale troszeczkę się zniszczyła kolorem, prawda?
Tak. I poplamiła. <laughs>
I poplamiła, więc kupiła drugą taką samą. One są niezwykle wytrzymałe, te koszulki, bo one się nie rozciągają w praniu i naprawdę są super.
Tak.
Trochę żałuję, że ja sobie nie kupiłam, ale ja mam bardzo dużo koszulek. Mhm.
Następną rzeczą jest kombinezon.
Mhm.
Taki różowy w kropki.
I on jest z działu wyprzedażowego u Ciebie letniego, prawda?
Tak. Mhm.
Kombinezon jest prześliczny i kosztował
Trzy, czterdzieści koron czy coś takiego.
coś koło czterdziestu koron. Naprawdę jest przepiękny.
Mhm. I ma wiązadełko tutaj.
Aha, i z tyłu jest wiązany. Kupowałyśmy troszeczkę niemocno dopasowane rzeczy ze względu na to, żeby można było je założyć w następnym sezonie, bo teraz sezon się skończył, a pandemia nas ogranicza i nie możemy nigdzie wyjeżdżać, więc rzeczy są w rozmiarze trzydzieści sześć. Normalnie byś brała w rozmiarze trzydzieści cztery, nie?
No. trzydzieści cztery.
Następna rzecz. Dawaj, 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 dawaj! Dawaj, dawaj, nie przedłużajmy! Lećmy dalej.
Jest to sukienka, na którą mama mnie namówiła.
Tak, ja zamówiłam Julka na tą sukienkę, ale ona tak przepięknie wyglądała w niej. W tej troszeczkę mniej dopasowanie, ale równie pięknie, bo sukienka ma przepiękne kwieciste wzory i jest prześliczna. I nie kosztowała dużo. Ile ona kosztowała? sześćdziesiąt dziewięć koron.
Tak.
sześćdziesiąt dziewięć koron, ona jest naprawdę przepiękna i ślicznie w niej wygląda, jest bardzo dziewczęca. No i była z promki, no bo w końcu to letnia wyprzedaże.
Mhm. Tak.
Tupie nam Tosia, Tosia nic nie będzie przymierzać, ale chociaż się położy Tosia. Połóż się, no. Pyszczek ci chyba będzie widać, Tośka.
To teraz. <laughs>
No dobra, połóż się ładnie.
Mhm. Jest to długa sukienka w kwiaty.
Tak.
Z dekoltem.
I ona mi się tak średnio podobała, bo tobie się bardzo, a mi się wydawało, że ty za poważnie w niej wyglądasz.
Mi się bardzo podobała.
Że ta sukienka prędzej by na mnie ładnie wyglądała, niekoniecznie na ciebie, bo jednak ta sukienka to tak powiedziałabym, że po szesnastym roku życia.
Nie wiem. Mi się bardzo podobała.
Tobie się bardzo, no ale to najważniejsze, bo tobie to ma się podobać, nie mi.
Tak.
Sukienka była w cenie sto dwudziestu dziewięciu koron.
Mhm.
Jest przepiękna, no zwiewna, ma śliczne wzory, nawet tak na sierpień, sierpień bym powiedziała, bo ma takie bardzo czerwone i pomarańczowe kwiaty. Ale jakoś musicie znieść Tośkę, bo ona cały czas będzie się tutaj kręcić między nami. A jak zamkniemy drzwi, to Tośka skrobie w drzwi i tak czy inaczej słychać albo paznokcie, albo skrobanie w drzwi. Kolejna rzecz u Julki to jest piękny, naprawdę prześliczny kombinezon. I co się okazało dopiero przy kasie, że cena była niższa niż na metce, bo kosztował czterdzieści chyba dziewięć koron albo trzydzieści dziewięć koron, a na metce było sto dwadzieścia dziewięć koron.
Tak. Jest piękny.
Jest przepiękny i kombinezon ma też taką cienką podszewkę, żeby no nie prześwitywał.
Tak.
Naprawdę gumka tutaj koronkowa robi robotę. No kombinezon jest przepiękny.
Tak.
W jakim on jest rozmiarze?
To jest rozmiar trzydzieści cztery, ale jest dosyć duży.
Tak. Mhm. Jest taki luźny, nie jest taki bardzo opięty, bo pozostałe rzeczy, prócz tej sukienki, sukienka jest w rozmiarze trzydzieści cztery, też jest dosyć taka luźna, tak, luźna i długa, tak.
Tak. trzydzieści cztery. Długa.
Bardzo długa. No i co ty jeszcze masz z New Yorkera? Płaszcz. I ostatnia rzecz z New Yorkera Julki to jest płaszcz. Płaszcz, Julka wygląda w nim przepięknie. On jest w kolorze takim beżowym, nie siwym. Może ty coś powiesz na ten temat?
Mhm. Um, je, ma podszewkę pod spodem. Bardzo ważne.
Mhm.
Jest zrobiony z miłego materiału.
Przyjemny.
Tak, bardzo przyjemny. I ma kaptur, i ma pasek.
Mhm. Musisz troszeczkę głośniej mówić. Jeżeli chodzi o kombinezon, w jaki on jest rozmiarze? I ile kosztował? Mogłabyś od razu powiedzieć.
To jest rozmiar trzydzieści cztery i kosztował sześćset koron.
Z kapturem. Bardzo ładny. Bardzo, bardzo mi się podoba ten płaszcz i rozmiar jest trzydzieści cztery, bo to jest płaszcz na ten um, sezon. No i sprawdzałyśmy, jak wygląda w rozmiarze trzydzieści sześć i nie był fajny, nie?
Nie.
Jednak był trochę za duży, a stwierdziłyśmy, że rękawy są na tyle duże i ma na tyle miejsca, że ubierze sweter, więc na przyszły sezon mamy nadzieję, że jeszcze z niego skorzysta.
Mhm.
Jeżeli chodzi o dalsze zakupy z New Yorkera, to zostają tylko moje zakupy. Jest ich naprawdę niedużo. Są tu też zakupy Janusza. Mogę Wam pokazać zakupy Janusza. Koszulka z promocji też za trzydzieści dziewięć koron. Ja czasami coś tam Januszowi do koszyka wrzucę. Tak wygląda męska koszulka. Mój Janusz nie jest wymagający. I jeżeli chodzi o pozostałe rzeczy Janusza, to jest jedna koszula za sto dwadzieścia dziewięć koron, ale one były w tej samej cenie. I jedna, i druga. Mhm. Czyli tak, mamy tutaj sześćdziesiąt dziewięć koron za białą, bardzo milusią koszulę w dotyku. I one, te koszule nie mają ani stójki, ani nie mają kołnierzyka. Więc to są takie typowo męskie koszule. Bardzo ładnie wyglądają te koszule z podwiniętym rękawem. No niestety Janusz pewnie namierzymy ich nie przymierzy, bo jak wiecie, mój Janusz nie pokazuje się za bardzo w kamerze. Gdzieś tam prześwity możecie jego <laughs> gdzieś tam we vlogach widzieć, ale to nie jest medialny człowiek. Koszula jest naprawdę przyjemna w dotyku. Jeżeli chodzi o rozmiar, to jest yy, S K.
S K.
S K. A jeżeli chodzi o skład tej koszuli, bo to może być ciekawe, bo skąd to miękkość, to jest sto procent bawełny, także bardzo mięciutka bawełna. Jeżeli chodzi o czarną koszulę, to też jest sto procent bawełny i ona też kosztowała sześćdziesiąt dziewięć koron, tylko że ma inny splot. Nie wiem, czy to widać w kamerze, myślę, że tak, bo jest taka bardziej, jakby była trochę z domieszką lnu, troszeczkę ma inny splot, ale krój ma ten sam, identyczny, również nie ma tutaj ani stójki, ani kołnierzyka. I ta już miała podwinięte rękawy, wygląda naprawdę fajnie, ma tutaj też guziczki, także i czarna, i biała, ja nie mogłam się zdecydować, którą wziąć.
Resztę rzeczy jest już moich, nie ma ich dużo. Pierwsza rzecz to koszulka. Nie mogłam się oprzeć, bo ja uwielbiam koszulki z nadrukami. One są takiej kiepskiej jakości, te koszulki z New Yorkera raczej.
Mhm.
No ale nie mogłam się oprzeć. I ona jest też w cenie normalnej, regularnej i kosztowała sześćdziesiąt dziewięć koron. I tu jest pierwsza koszulka z jakimś curry.
Carry on.
Carry on z imbirem, taka fajna właśnie na jesień, zimę. Druga koszulka to jest koszulka z roślinami, a ja bardzo lubię rośliny, też kosztowała sześćdziesiąt dziewięć koron, ta sama koszulka. One są w dwóch rozmiarach, bo jedna jest w rozmiarze M, ale nie ma zbyt dużej różnicy, a druga jest w rozmiarze L, taka bardziej oversize właśnie do jeansów, żeby sobie właśnie gdzieś tam te, te jeansy włożyć.
L.
I kolejna moja rzecz, ale na spółę z Julią, co nie?
Tak.
To jest opaska. Nie wiem, ile ona kosztowała, bo nie ma tutaj metki. Cena jest w euro podana cztery euro. Muszę sprawdzić i Wam oczywiście gdzieś podpiszę cenę. I to jest opaska. Ja nie lubię opasek, bo one bardzo odstają, ale ta wyglądała całkiem nieźle. Nic nie odstaje. Metkę chyba możemy już wyrzucić, co nie?
Mm.
Chodź, wyrzucimy metkę. O. Więc ona wygląda całkiem ładnie. O. Także ona tak, ani uszy przy niej nie odstają, ani ona nie jest taka, wiecie, tutaj nie robi takiej korony. Tak samo na Julce, bo Julka bardzo nie lubi, jak uszy jej odstają, więc ta nie odstaje, więc mamy opaskę na, na spółę, na dwie osoby, bo podobała się ona i mi, i właśnie Julce.
Tak.
Ja jeszcze sobie kupiłam za trzydzieści dziewięć koron chyba pięć par skarpetek. One mi się sprawdzają, ja je bardzo lubię. Wcześniej już też kupowałam z jakimiś arbuzami, ananasami, więc takie zwykłe skarpetki do jeansów, tylko że mają wzorki letnie, bo mają jakieś kropeczki, lody. Tak, znowu jakieś lody, różowe kolory, ale naprawdę dla mnie to nie gra roli. Ja skarpetki bardzo ścieram i bardzo często musimy kupować, czy ja, czy Julka. Ostatnią rzeczą z New Yorkera to jest rzecz chyba, która najbardziej mi się podobała. I to jest katana z wyprzedaży. Jasna. Ja nie mam takich jasnych katan, bo ja wcześniej, jak przymierzałam te katany, to ja w nich źle wyglądałam. E, bardzo pogrubiały, moim zdaniem. E, moim zdaniem bardzo pogrubiają i trzeba po prostu trafić na swój fason. Jeżeli chodzi o takie oversize katany, no to moim zdaniem jest to oversize, ale ja i tak wzięłam tą katanę w rozmiarze trzydzieści sześć, gdzie ja noszę trzydzieści osiem, czterdzieści, E, bo w tamtych wydawało mi się właśnie, że one były w ogóle wielkie, te większe rozmiary, więc ja sobie wzięłam taką katanę w rozmiarze trzydzieści sześć. Bardzo mi się ta katana podoba, będę ją używała bardziej latem do sukienek właśnie, e, jakichś takich białych, letnich. Myślę, że, e, też czasami właśnie do przełamania jakiegoś ciemnego jeansu. Także taka zwykła, szeroka, ale naprawdę porządna katana. Podobają mi się tutaj też te szycie. No i ogólnie podoba mi się wzór tej katany. Ma kieszenie w porządku. No naprawdę, no wszystko mi się w tej katanie podoba, co jest bardzo rzadkie, jeżeli chodzi o mnie. Jest super. Dobra, musimy kończyć powoli tego vloga. Mamy jeszcze, Julka ma kurtkę. Aha, rajstopy mamy z H M u, to pominiemy. W dwupaku. Julka sobie kupiła piękną chustkę może.
Tak, trzydzieści koron.
Bardzo fajne jesienne kolory.
Taka o...
I na wiosnę, i na jesień bym powiedziała.
Tak.
Bardzo fajna.
Mhm, dokładnie.
A jak te chustki się w ogóle nosi?
E, je można wplatać w warkocze, w koki i jeszcze można jako apaszki nosić.
A.
Widziałam tutoriale na YouTubie z tym i właśnie mi się bardzo podobało.
Mhm. Aha, i można co? Wplatać w warkocze?
I te, tak, i nosić jako bandanę.
Ej, ale super! Do moich rudziaków.
Wiem.
Mm, super to jest!
<laughs>
Kurczę, nawet matce się podoba. <laughs> Do katany, do koszuli jeansowej fajnie by wyglądało.
I do katany jeansowej też to fajnie wygląda.
Wow, super, fajne, fajnie ułożyć włosy, naprawdę super. No i trzydzieści koron. Kolejny taki gadżecik. Mam nadzieję tylko, że będziesz nosić.
Też, no.
E, ja mam z H M u jeszcze jedną koszulę. Koszula była na promocji. To już moja trzecia koszula. siedemdziesiąt pięć koron, ale ja bardzo lubię. Lubię koszulę w kratkę. Ogólnie bardzo lubię koszulę. Takie typowo do, takie typowo do jeansów. E, I tutaj mam koszulę w paski, białą, bardzo przyjemny materiał. Myślę, że to też może być jakaś bawełna. Poszukam składu. Tak, i jest to sto procent bawełny, więc po prostu rewelacja.
Tak, bawełna.
Jest tak samo mięciutka jak koszula mojego starego, ta biała. E, I mi został ostatni zakup, nie z H M u, a, e, to jest właśnie ta ramoneska, o której tyle było mowy i tyle było płaczu, bo poprzednia bardzo mi się zniszczyła. Byłyśmy w jednym sklepie, Carlington się nazywał, i przymierzyłam tam ramoneskę czarną, ale była z prawdziwej skóry.
Carlings. Niestety.
Kosztowała ponad dwa tysiące, leżała idealnie, ale ja nie założę na siebie prawdziwą skórę. Ja rozumiem, że ja jem mięso i tak dalej, ale ja nie chcę chodzić w żadnej owcy. Tamta była właśnie z owcy. Za to znalazłam sobie ramoneskę i jak szukałam ramoneski, to tak, zależało mi na tym, żeby nie była zapinana tak na ukos, czy tak z boku właśnie, jak bardzo dużo teraz ramonesek jest tak na bok zapi-, zamykanych albo zapinanych, albo właśnie tak na ukos.
Tak.
Ja tego nie chciałam. Chciałam jak najbardziej klasyczną ramoneskę, bez jakichś tam dodatków, ćwieków i zależało mi na tym, żeby była czysta, czarna ramoneska. Nie przykładałam wagi, żeby były jakieś detale złote czy srebrne, to nie grało dla mnie roli, ale miała być bardzo klasyczna, skromna, zapinana prosto, a czy na guziki, czy na zamek i jaki ten zamek, to nie. I fajnie, żeby miała kieszenie. No i taką ramoneskę znalazłam już praktycznie jak wychodziłyśmy z centrum handlowych, to z, z centrum handlowego, to Katarzyna nam taką ramoneskę zawołała i mówi, a znalazłam Ci, bo ja naprawdę się namierzyłam tych ramonesek i w H M-ie, w New Yorkerze nie było nic, Only przymierzałam, ale takie
Ale zamszowe takie trochę.
zamszowe, tak, lekko zamszowe, to te zamszowe tak lepiej wyglądały i były tańsze. Tą ramoneskę znalazłam w tym sklepie Biong.
Mhm.
I jest przepiękna, moim zdaniem. Oczywiście jest ze sztucznej skóry. Kosztowała majątek, bo sześćset koron za sztuczną skórkę. Ma piękny zamek, ma ok detale i jest tu tak bardzo ładnie też z tyłu skrojona. Te wszystkie szwy powodują to, że ona nie wygląda na taką szeroką, jak ja tutaj widzicie trzymam, tylko one, ona po prostu na sylwetce wygląda szczuplej. Ma bardzo ładne detale też tutaj na górze tej ramoneski. Jest rozpinana na zameczek, bardzo zameczek też luźno chodzi i ma też dobrze wykonaną podszewkę, naprawdę jest mięciutka, nie szeleści aż tak bardzo, nie jest tak mocno sztucznie, więc wydaje mi się, że będzie mi służyć na kolejne, nie wiem, pięć sześć lat. Tak liczę na to, że po prostu posłuży mi i się nie zedrze. Kosztowała pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt pięć <laughs> koron, czyli kosztowała sześćset koron. Jest naprawdę fajna, podoba mi się, w rozmiarze trzydzieści osiem.
Ostatnią rzeczą jest kurtka zimowa, czarna z Only.
Tak, jest to kurtka z Only. E, chyba pierwsza twoja rzecz z tego sklepu, co nie? Tak nigdy nie wchodziliśmy w ten deseń.
Tak, nie miałam nigdy.
Zależało nam na kurtce w stylu kubusa, którą ja miałam wcześniej.
Tak. Grubą.
Grubą, bo Julia bardzo marznie. Ta jest dosyć gruba.
Tak, jest dosyć gruba.
E, I zależało na kurtce, która nie będzie wchłaniać wody.
Deszczu i wody.
Czyli jak będzie padał deszcz, to nawet można ją spryskać impregnatem i nie będzie wchłaniać wody. Bardzo dużo było kurtek puchowych, które niestety deszczu by nie wytrzymały.
Tak. I mi się nie podobają kurtki puchowe.
No, a chodziło nam raczej o kurtkę taką do szkoły, nie?
Tak.
Żeby była właśnie czarna, jakiegoś...
Ewunia. <laughs>
<laughs> Boże, jak nie pies, to kot! <laughs> Żeby była właśnie czarna, e, <laughs> pasowała do plecaka żółtego.
Luzia.
Lucyna, proszę cię, nie psuj filmu. E, I co? X S K. Były w różnych rozmiarach. X S K akurat pasowała. Na rękawach ma zapięcia takie.
Mm, kaptur.
Tak, zależało też mi na kożuszku na kapturze, bo to zawsze tak fajnie wygląda.
Mhm. No to prawda. A ten jest naprawdę całkiem spoko.
No.
Kaptur nie jest odpinany.
Tak, i można odpinać. W sensie kożuszek można.
Kożuszek jest odpinany, ale kaptur nie. Nie bij mnie.
<laughs>
I co? I kurtka jest dość długa.
Tak.
Kurtka jest za poślady.
No to też mi należało, <laughs> zależało.
Tak. Ma zamek i jeszcze dodatkowe guziki. Jest bardzo taką klasyczną, zimową, porządną kurtką.
Kieszenie.
Lucyna, to nie jest twój film. E, porządną kurtką na zimę.
Tak.
Także udało się ją kupić właśnie w Only i kosztowała
sześćset koron chyba coś koło tego.
pięćset siedemdziesiąt dziewięć. No pięćset siedemdziesiąt dziewięć, no to tak jak pięćset osiemdziesiąt koron. Jedna z tańszych kurtek, którą widzieliśmy chyba, co?
Tak.
Ale taka, którą chciałaś.
Mhm, tak, dokładnie. Taką, jaką chciałam.
No dobra, to wszystkie zakupy mamy.
Tak, to wszystko.
Tak. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek detale, to piszcie w komentarzach, chętnie odpowiemy na Wasze pytania. Tymczasem zapraszamy Was już na przebitki ubrań i z Wami się już będziemy żegnać. Dziękujemy nowym subskrybentom za subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym vlogu i cóż, trzymajcie się ciepło tej jesieni. Pa!
Pa!
Będziesz kichać?
Nie.
Czy jeszcze nie teraz?
Nie wiem, może nie.
Lepiej patrzę <laughs> za drzwi.
Co?
Dobra, zaczynamy.
No.
No to
No. Powiedziałaś.
teraz się chyba nakręca, co? Jeszcze raz. Cześć, witajcie na kanale.
Kaloszki na fiordzie.
E, I dziś przychodzimy do Was z zakupami. Dawno nie było zakupów.
Nie.
Co?
Dawno nie było zakupów. Byłaś na zakupach tydzień temu, człowieku.
Ale na kanale nie było.
Jesteś bardzo wydarna, jeśli chodzi o takie katany.
Jaka?
Jak, nie wiem.
Wydarna? <laughs>
Nie, nie wydarna. Nie wiem, jak to się po polsku nazywa.
Nowe słówko. Co to znaczy?
Nie wiem.
Wybredna.
Tak, wybredna.
<laughs> Wydarna? Co to znaczy wydarna? Że co? Za dużo mówię o tej katanie. Dlatego skończyłem już gadać o tej katanie, także katana jest.
Wybredna.
<laughs> Jeżeli chodzi o jakiekolwiek detale, to pijcie w...
Picie.
Pijcie w komentarzach! Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o jakiekolwiek detale, to piszcie w komentarzach, chętnie odpowiemy na Wasze pytania. Tymczasem zapraszamy Was już na przebitki ubrań i z Wami się już będziemy żegnać.